Przyszłem wcześniej, gdyż nie miałem co robić.
Stasiu, no chodź. Och, przepraszam, taka jestem. Dziękuję, takie śliczne. Wiesz, to moje ulubione kwiaty.
Tu masz jeszcze.
Po co? Dziękuję. No czuj się jak u siebie w domu. Musisz jeszcze poczekać chwileczkę. Jestem tak niezupełnie gotowa, wiesz, tak wcześnie przyszedłeś. Tak?
Co?
Tam na stole leżą moje zdjęcia, możesz je sobie obejrzeć. Staszek? Staszek, strasznie cię przepraszam, ale czy mógłbyś mnie przepchnąć w wannę? Ależ ty jesteś silny. Kapciu, coś ty zrobił? No, szczęśliwie to był tylko szampon, a przy okazji umyłeś sobie głowę. No, idziemy do teatru.
Do teatru? Po co?
No Stasiu, przecież ja pracuję w teatrze.
Teraz jest wojna. Kto handluje, ten żyje. Jak sprzedam kaszankę, słoninę, rąbankę, to bimbru się też napije. Spod serca kap, kap, słonina i schab, salceson i dwa balerony.
Widzisz, synku? Tak wygląda baleron.
Aha.
Bożek nieosolony. Siekiera, motyka, piłka, szklanka w nocy, alarm, ciepła pałka, siekiera, motyka, piłka, prąd, kiedy oni pójdą stąd?
Ale nie tylko satyrą i piosenką, nie tylko żartem walczyła ludność z okupantem. A gdy zabrakło amunicji, znów najlepszą pociechą były słowa piosenki koleżeńskiej, żołnierskiej, prostej. Posłuchajmy.
Hej, młody gwardzisto, smutek, zmartw i strach. Przecież na tym piachu za 30 lat przebiegnie z pewnością jasna, długa, prosta, szeroka jak morze trasa łazienkowska. I z brzegiem zetknie drugi brzeg, tak powiem twój ojciec Lech.
Niech się pan z łaski swojej odchyli troszkę, bo ja nic nie widzę.
To niech pan idzie do lekarza od oczu.
Proszę pana, co pan się tak na mnie kładzie?
Przepraszam.
Pani Zosiu, pani Zosiu, pani pozwoli.
Co?
O, pani zobaczy.
A ja wiem, co to jest. Ja przed tym 20 lat w innym teatrze też pracowałam. To tam jeden taki krytyk napisał, że na przedstawieniu, jak był, to wyrwał sobie wszystkie włosy z głowy.
To pani myśli, że to też on?
Nie, jakiś inny. Tamten sobie już wyrwał.
Stasie, ty się na Amerykana zrobił. Kodża? W tym filmie tak się ciebie stało?
Nie, w teatrze.
W mordę kopany. W życiu bym do teatru nie poszedł.